Zaczyna Jano. Moi drodzy, to jest kurwa finał Łódzkiej Ligi Freestyle'owej BOAT. Zróbcie największy hałas, jaki potraficie! Zaczyna Jano. Jano, twój temat to Michał Probierz gra w golfa, a my odliczamy 10, 8, 6, 4, 3, 2, 1, jadą!
10, 9,
O! Sekład, Mobi! Wszystkie łapki, wszystkie łapki! Ej, ej, wow, wow, wszystkie łapki, wszystkie łapki! Ej, ej! Ho, ho, ho! Tak, Michał Probierz gra w golfa.
Yo, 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 Michał Probierz gra w golfa, powiem sobie koleś i trafił ci prosto w twój mały dołek, to proste, wbijam sobie tutaj w słowa, więc zamknij pizdę typie i złap doła, i to jest proste, daję sobie łajzo spontan, a ty wypierdalaj z Polski, łajsauza, i to jest proste, daję sobie tak spontan, jak padam teraz sobie, to jest gadka prosta, i to jest proste, mam, to jest racja, masz tyle umiejętności, co polska reprezentacja, to proste, jadę z wersem, masz większe dziury między zębami niż Jerzy Brzęczek, kurwa. Yo, jadę łajzo, kiedy wchodzę, no to sobie rzucam dobry hardcore, to jest proste, łajzo znów, a ja będę tutaj mistrzem pizdo. Tiger Woods, to jest tak, jak padam, lecę sobie braga na rys, dla dziewczyn to jest kurwa czerwona flaga, to proste, jadę chamie, a będziesz miał białą pizdo po finale.
5.
Yo.
Narys odpowiada w temacie Jarmark Bożonarodzeniowy.
Okej. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej.
LDC to jest finał! Wszystkie łapki! Ho! Ho! Wszystkie łapki w górę!
Yo.
Ho! Ho!
Yo, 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 yo.
Ho! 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 Ho!
I to jest tak, weź, wpadam sobie znany koleś, mały dołek będziesz miał, jak już cię rozpierdolę, dokładnie tak. Yo, dokładnie jadę ze stresem i fajnie, że w finale kurwa leci dalej UDZ i spokojnie. To była dobra opcja, fajnie, że wyprymejtowałeś każdego sportowca i dobra, sprawdzaj, jadę sobie teraz na rapsach, chyba przydał ci się ten pisankowy jarmark. Dokładnie tak, to nie jest jarmark, to nie jest jarmark, ale mamy na scenie klauna i teraz sprawdzaj, jadę i to jest dziwka, a po tej walce możesz mi opierdolić oscypka. Dokładnie tak, jadę sobie, wiesz, Giro, będzie krwiście kurwa, no bo będzie z żurawiną, dobra chwilą mogę cię rozpierdolić, ale nawet tu poleciałeś kurwa dobrze, homie, wiesz o co chodzi? Dobra, i jadę z rańca, on jest ciepły, więc przed walką pierdolną grzańca.
5!
Dokładnie tak, i to jest opcja chora, pierdolną grzańca, szkoda, że pomylił i wziął jabola.
2 minuty, 4 po 4. LDZ, chcecie mięcho?
To dajcie im mięcho!
O, o.
Wow, wow, wow! Wow, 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 wow!
Yo, dobra, dobra, o, ej, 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 to jest proste, powiem sobie na spontanie, ja z twoją laską sobie zrobię miłość w Zakopanem, to jest tak, jak padam, lecę sobie, wiesz, a ty pierdolisz głupoty, tak jak na TVP.
O, ty jesteś tak romantyczny na winklach, tak kurwa, jak Tomasz Karolak w filmach. Dokładnie tak, weź znów. Całe życie udawane i bez stresu.
Yo, dobra, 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 ej. Ej, to będzie na początku szczere, zrób sobie przerwę od nawijania, jak Tomasz Karolak między zębami, kurwo, to jest proste tutaj, ziomy, nie zrymowałem, żeby ci dać jakieś fory.
O, taki truskul, Karolak przerwa w zębach, Jano przedstawiam, przerwa w mózgu. I dobra, sprawdzaj drania, przyda ci się po tej walce przerwa od nawijania.
Dobra, dobra. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. A Narys, kurwa, to jest taka pizda, siedzi w kiblu, czyta pisanki, bo to jest przerwa taktyczna. I to jest proste, ja mam tą rację, dzisiaj cię rozpierdolę, robię własną formację.
Nie, trzymałem telefon w bitach i ogłaszałem na IG, że już wygrałem finał. Dokładnie tak, bez werwy. Walka z tobą, ty jesteś mi kurwa niepotrzebny.
Yo, to jest proste, jadę zjebie, ja cię rozjebałem, pejti, robię to dla ciebie. To jest tak, jak padam sobie tutaj ziomy, pejti, kurwo, ci dał trochę fory.
Chyba musiałeś trenować z kimś trwoga. Trenował z żukiem, spierdolił, udaje, że zachorował. Dokładnie tak, jadę z głowy, wolę zostać w chacie, bo ten Jano tak chujowy.
Yo. Yo, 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 yo. Wiesz co? Jadę takie szmaty, żukę twoją dziewczynę pizdo robił bez ceraty. To jest tak, jak wpadam sobie tego cwela, ale ty się przed laską żadną nie rozbierasz.
Twoją chciał zrobić bez ceraty na rymach, ale powiedział, nie ja pierdolę takiego wieloryba. Dokładnie tak, jadę, wierz mi, przydałaby ci się Viagra, to ten wieloryb by był niebieski.
Dobra, powiedzmy szczerze, zobaczymy, co powiesz, jak ją będziesz przepraszać na Messengerze. To proste, jadę sobie tu zlecie i cię teraz kurwa skończę na tym świecie.
Ej dobra, jadę łaka, przeproszę ją i też, że odpierdoliłem jej chłopaka. Dokładnie tak jak rozkminę, bardzo cię przepraszam, że go kurwa upokorzyłem.
Ulala, ja pierdolę, ale finał. Dojebane! Dopierdolony. Nie wiem jak wy, ale ja bym jeszcze posłuchał trochę. Ale musimy.
Moi drodzy, ja się bardzo liczę z waszym zdaniem, dlatego zapytam, kto powinien zostać zwycięzcą naszej łódzkiej Ligi BOAT? Czy... Halo, halo, halo? O, halo, halo. Ktoś nas sabotuje. Zwycięzca musi być wybrany. Moi drodzy, więc jeszcze raz. Kto według was powinien wygrać łódzką ligę freestyle'ową? Dogrywka, nie brał udziału. Kto według was powinien zwyciężyć w tej walce? Czy powinien być to rozpoczynający Narys? Czy zwycięzcą powinien zostać Jano? Jeszcze raz, na jednego, ale na pełnej piździe. Narys? Czy może Jano? Ja bym miał problem, ale na szczęście to nie leży w moich rękach.
Niech się martwią.
Niech się martwią, dokładnie. Moi drodzy, w takim razie, jeżeli mamy finał i musimy wybrać zwycięzcę, to szanowne grono jury, proszę o powstanie. Tak jest, klasycznie. Moi drodzy, prawa ręka zwycięzcą zostaje Jano, lewa ręka zwycięzcą zostaje Narys. My w takim razie odliczamy. 10, 8, 6, 4, 2, 1.
9,
Narys wygrywa łódzką ligę BOAT! Wow!